Mam w tym momencie najmocniejszy samochód w tym zestawieniu, bo ma 720 koni i 770 Nm. 4-litrowy silnik biturbo, oczywiście V8. Mam również samochód najszybszy w tym momencie, ponieważ najszybciej może jechać 321 km na godzinę, ale ze zdjętym dachem, bo to wersja Spider. Natomiast jak jadę z założonym dachem, to pojedzie nawet 340 km na godzinę. I jednocześnie mam samochód najdroższy, ponieważ kosztuje 300 tysięcy euro. Z tym, że to cena bez podatków. Realnie za ten samochód w Polsce trzeba zapłacić nawet 2 miliony złotych.
No ale trzeba przyznać, że McLaren 720 wygląda jak prawdziwy super samochód.
Ja nie wiem, wiesz co, jak go kwalifikować. Czy to jest supercar, czy to już jest jednak hypercar. Bo może cena na hypercara nie wskazuje, ale osiągi są obezwładniające. Od 0 do 200 tylko 7,9 sekundy, a pamiętajmy, że to jest tylnonapędowe auto. Kiedy robiono Spidera, to celowo też przerabiano aerodynamikę. Kanały tutaj owszem pozostały, pozostał tylny spoiler, ale zmieniono podwozie, ponieważ wiecie, jak się zdejmuje ten dach, no to troszkę inaczej zaczyna powietrze opływać ten samochód. Zmieniono też pracę tylnego skrzydła. Wygląd ma dokładnie taki sam jak w wersji coupé, natomiast pracuje trochę inaczej.
Przy każdym hamowaniu spoiler McLarena się podrywa, to jest niesamowite. Aerodynamika wspomaga układ hamulcowy.
Tak, i słuchajcie, to jest tylko 30 metrów od 100 do 0. Jeden z najlepiej na świecie hamujących samochodów, a ten spoiler, zobacz, jak szybko on potrafi na tej elektronice się podnieść. Patrz, momentalnie, nie? To nie jest tak, że on powoli do tego pionu, tylko raz. Patryk wie, co potrafi McLaren 720S, bo też miał okazję przejechać nim przez Alpy.
Teraz dopiero McLaren pokazuje, co potrafi właśnie w takich warunkach.
Z tym, że to jest wersja Spider, czyli ze zdejmowanym dachem. Wrażenia z jazdy są więc jeszcze bardziej intensywne, choć kosztem zwiększonej o 50 kg masy.